Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie. Dzień dobry albo dobry wieczór, zależy kiedy to oglądacie. Dzisiaj jestem na wycieczce w okolicach Garwolina. Właśnie z Garwolina wyjechałem w stronę Łukowa, chyba Łukowa. Będziemy odbijać na Parysów i następnie jakoś do Mińska Mazowieckiego próbowali się dostać i do Warszawki. Wreszcie, słuchajcie, miałem chwilę wolny dzień, żeby polatać, bo ostatnio nie było czasu nawet w weekendy. Chmury takie niezbyt, ale mam nadzieję, że, że padać nie będzie, bo nawet oczywiście, że nie wziąłem kombiaka przeciwdeszczowego, o membranach już nie wspomnę. Także Bart wraca na polskie drogi, wracamy na wycieczki. W sierpniu będzie tego, myślę, że więcej. Będzie więcej jakichś fajnych wycieczek, bo też tam zapowiada mi się jakiś urlop. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie nic nie mówię, bo plany planami, a życie życiem. Tu gdzieś powinniśmy właśnie odbijać na miejscowość Parysów, mam taką nadzieję. Na drogę osiemset pięć. Tutaj widzicie, mam uchwyt na telefon, ale on jest taki chujowaty, muszę go zmienić. Zmienić albo jakiś inny uchwyt do niego wymyślić, żeby był, nie wiem, tutaj najlepiej by mi pasowało. A zdejmować kierę i go tam montować, to mi się tak sobie uśmiecha. Ale zobaczymy. Dzisiaj będzie taki vlog wycieczkowy, będę gadał o wszystkim i o niczym. To już kolejny, ale chyba z tego, co, uważy-, co, co zauważyłem, takie najlepiej mi wychodzą. Dobra, Borowie, Łuków pięćdziesiąt jeden, to jeszcze jedziemy w stronę Łukowa. Głosków miejscowość. Jak to jest Głoskowa? Daję łapę w górę. <laughs> Na pewno nie ma, ale no. Co tam? Ale jak to jest, ktoś jest, to, to daje znać w komentarzu. A nóż widelec. Czasami tak jest, że, że przyjeżdżam, że gdzieś tam się melduję i później ktoś mi pisze, ty, to moja miejscowość. Ostatnio tak było w miejscowości Ostrołęka, że ktoś tam napisał, że szkoda, że nie napisałem, że ja tam jadę, bo on tam mieszka. No i chętnie by się spotkał. No ale co zrobić?
Jak nic nie zrobisz, ja czasami nie wiem, gdzie jadę, po prostu sobie wsiadam i jadę. Zawsze mnie na wioskach zastanawia, po cholerę ludzie siedzą na tych ławkach przed chałupami i, i, i siedzą. Unin trzy. Jeśli jakaś mucha wpadnie, to very sorry, ale dzisiaj jest po prostu tyle much, że to jest jakaś masakra. Po prostu masakra. I takie to, to polskie drogi, można narzekać, że są dziurawe, tam zaraz będzie zajebiście dziurawa droga. Ta jest trochę mniej dziurawa, bo stamtąd przyjechałem, zawróciłem w Garwolinie. Zatankowałem na jakiejś dziwnej stacji, nigdy nie tankuję, zawsze staram się na B P albo na Orlenie, ale stwierdziłem, że pierdolę. Można sobie zatankować od czasu do czasu na jakiejś dziwnej stacji. Mam nadzieję, że nic się szerszeniowi z tego powodu nie stanie, nie wydarzy. O i tutaj będziemy mieli jakąś stację za pięćset metrów. Też jakąś, ale tutaj będzie autogaz, to to mijałem. I tutaj jest jedna wielka ściema, bo jest znak, że jest stacja benzynowa, ale stacja benzynowa nie fungieren. No taka sytuacja. Kanex. Też bym na Kaneksie zatankował, jakby był czynny. Ale że nie był, to nie zatankowałem. Paliwo to paliwo, nie? Szerszeń jedzie na tym dziwnym paliwie jak trzeba, więc nie widzę problemu. Żelechów. Czy ja chcę do Żelechowa jechać? Chyba nie chcę. Tak mi się wydaje. Parysów, właśnie tam musimy zmierzać. Bo tutaj jest droga e, na Łuków. W prawo, tak, na Łuków, chyba na Łuków. I się składamy i zapierdalamy. Kurde, w ogóle muszę, słuchajcie, wam powiedzieć, moi mili, że muszę się wybrać, e, może nie na torowanie, ale gdzieś e, w góry, żeby trochę sobie powinklować, bo u mnie te winkle to tak marnie wyglądają. Ale dobra, nie narzekam, będzie urlop, będziemy myśleć. <clears throat> Nic nie mówię. Tutaj się wybrał pan trackmeistrem. Miejscowość Słup.
Fajne laski tu są. Słuchajcie, na grzyby, może i by na grzyby kiedyś się wybrać. Lubię w ogóle, słuchajcie, taki luźny vlog to wam opowiem, bo lu- lubię spędzać czas na świeżym powietrzu, aktywnie. To, to raz, a dwa, że lubię też sobie pójść czasem do lasu i połazić po lesie, dotlenić mózgownicę, bo wiecie, w dużym mieście jak Warszawa, żeby wyjść na dwór, no to tak, ja tak nie lubię, co se usiądę na ławce przed blokiem, to tak z dupy trochę, nie? No to trzeba gdzieś tam, nie wiem, pójść sobie na rower, ewentualnie na spacer nad Wisłę na przykład, co jest fajne. Ale lubię właśnie sobie pojechać gdzieś za miasto i sobie pochodzić, czy za grzybami, czy po prostu tak sobie połazić. Ja grzybów nie umiem zbierać, więc całych koszyków do domu nie przyniosę, ewentualnie pięć sztuk. No ale, ale, ale lubię, lubię się dotlenić, nie, nie, niekoniecznie lubię siedzieć w domu. Wiadomo, mam czasami takie dni, że siedzę, oglądam trzy filmy i tyle, nie? Ale, ale czasem, czasem po prostu w taką pogodę to nie ma kuta, żebyście, żebyście mnie namówili na siedzenie w chałupie. Nagrywa się, nagrywa. Tu mamy przeszkodę terenową, co się nazywa kombajn zbożowy. No w taki kombajn to nie chciałbym się kurwa wkombajnować. To by było mocno, mocno słabe. Tutaj jedzie druga przeszkoda, czyli traktor Władimirec. Tak one się nazywały. Ja wiem, że mam odbić na jakąś miejscowość. Sienica prosto, właśnie tak. Chyba na Sienicę, później jakoś na Miańsk Mazowiecki. I tutaj mamy... O, tu jakieś kościoły, pierdoły. Blenda! Blenda musi być, bo bez blendy to nie ma kuta. Nie wyobrażam sobie mieć kasku bez blendy. Sienica prosto. Patrzcie, jaki ładny kościół. Właśnie dlatego lubię. Dlatego prawdopodobnie następnym moim motocyklem w związku z moim używaniem, tak jak go używam, będzie cruiserek. No wiem, że jeszcze za młody jestem na cruiserka, albo turystyk.
Jedno z dwóch. Dobra, gdzie ja kurwa mam jechać? Jedziemy główną drogą. Chyba. O, i tutaj słuchajcie, niby możecie napisać, ale pizda. Bieg nie wszedł. Ale pizda, taki zakręt fajny był. Ale tam był piasek na nim. I to jest kurewsko niebezpieczne, a kiedyś jeszcze na A G S-ie, na jednej z pierwszych moich wycieczek, yy, wypierd-, no, nie wypierdoliłem się, ale złapałem dość mocny uślizg, już myślałem, że będę leżał. Więc z tego względu, słuchajcie, nie, nie wchodzę w zakręty, nie składam się mocno w zakręty, których po prostu nie znam. Wiem, że tam nie ma dziur, nie ma piasku i tak dalej, i tak dalej. Wola Starog. Spoko. Lubię właśnie, słuchajcie, sobie jechać to osiemdziesiąt na godzinę przez las z jedną ręką na baku czasami. Tylko muszę sobie kupić tankbag, bo zawsze wyżej to wygodniej. Yy, tankbag z Lidla jest dobry, ale niestety na Nakecie, Srejkecie mi go zwiewa, chujowo się trzyma. Może szyba coś pomoże, ale na razie szyby, jak widzicie, nie mam, znaczy mam w domu, ale nie mam jej zamontowanej. O skurwysyn! O ja pierdolę! O kurwa! O człowieku! O fuck! Widzieliście to? Moment by mnie nie było. Ja pierdolę. Po prostu jakaś masakra. A tam był znak. Zwierzęta leśne, nie? Był znak, więc teraz kurwa, słuchajcie, nie potrzebuję dzisiaj już na pewno kawy. O kurwa. Oż ty ja pierdolę. By było, kurwa, nie chcę myśleć. Po prostu nie chcę myśleć.
Dlatego w takich miejscach nie można zapierdalać. A ja sobie jadę wyluzowany, bez spinki. Oż ty w życiu. Dobra, słuchajcie, teraz muszę pozbierać myśli i trochę wyluzować, może gdzieś stanę sobie, żeby mi adrenalina opadła. Także dzięki wielkie za oglądanie tego vloga o wszystkim i o niczym i o sarnie. Bym kurwa sarnę zdjął, no. Ja pierdolę. Na pewno będzie wycinek specjal z tego. Oż ty w życiu. Pół metra, nie wiem, dwadzieścia centymetrów brakowało. Oż ty, a jeszcze się odwróciłem. Dobra, dziękuję. Jeśli się podobało, zostawcie suba, łapkę w górę bądź w dół. Ja kończę. Zaraz wam jeszcze nagram jakiegoś vloga tematycznego, jak trochę ochłonę. Także narka, hej!
And I'm gonna be.